Bohater pierwszej Solidarności mówi dość. Jan Karandziej, były hutnik i stoczniowiec, który walczył między innymi o przywrócenie do pracy Anny Walentynowicz, w siedzibie N S Z Z Solidarność w Częstochowie rozpoczął głodówkę w obronie księdza Michała Olszewskiego. Przenieśmy się zatem do Częstochowy, tam jest Jakub Maciejewski. Powiedz, jak Jan Karandziej tłumaczy tę decyzję o rozpoczęciu protestu głodowego.
Jest jakaś historyczna niezręczność, skoro siedzimy w siedzibie Częstochowskiej Solidarności. Jest tutaj pan Jan Karandziej, który podjął się protestu głodowego w obronie i w solidarności z księdzem Michałem Olszewskim, bezprawnie przetrzymywanym i torturowanym także przez obecną władzę. A pan Jan Karandziej ma już doświadczenie, bo niemalże pół wieku temu także protestował w obronie więźniów politycznych. Pytanie jest takie, w jakich czasach żyjemy, ale te pytanie zadajemy panu Janowi Karandziejowi. Kolejny protest głodowy w obronie więźniów politycznych.
Tak można powiedzieć, jak najbardziej w obronie więźniów politycznych, którzy są prześladowani i niszczeni w sposób nie do przyjęcia.
Poruszyła pana to cierpienie księdza Olszewskiego?
Oczywiście to, co się dzieje, nie tylko księdza Olszewskiego, ale również pań, którzy są więzione razem z nim, jest, jest to rzecz niebywała. Wiele rzeczy widziałem, wiele rzeczy przeszedłem, ale takie, takiego traktowania ludzi to raczej się nie, nie widzi. To jest nie do przyjęcia naprawdę.
Solidarność z księdzem Michałem Olszewskim to coś więcej niż słowa, bo decydować się na protest głodowy to jest już taka ekstremalna forma protestu, ale chodzi o to, by poruszyć sumienia, by pokazać światu, że jesteśmy też zdolni do wyrzeczeń, ale konkretnie jest zdolny do wyrzeczeń pan Jan Karandziej, który Solidarność zakładał na Wybrzeżu jeszcze przed Lechem Wałęsą. Jednak pan Jan ciągle podkreśla, chodzi tu o księdza Michała Olszewskiego, to jemu dedykowane jest to poświęcenie, no bo niestety ten reżim, ta władza na księdza Michała Olszewskiego wyjątkowo się uwzięła.
Jakub Maciejewski, bardzo dziękuję za relację.